Dzieciaki z jednej ławki, życie twarde, czerstwy chleb.
Dziś wlatuję z taką informacją, którą na pewno zrobimy. Jak oglądaliście mój filmik, informacja, no to tam pisało, że jak wbijemy pięćdziesiąt, po prostu pięćdziesiąt e, subskrypcji, to wtedy robię giveaway na dwadzieścia złotych Paysafe Card. No to nie, nie będzie jak wbiłem pięćdziesiąt subskrypcji, tylko teraz spróbuję zrobić tego giveawaya na dwadzieścia złotych Paysafe Card. No, musi się udać na pewno. No to co? Ja się z wami żegnam. Siemaneczko.